Spotkanie było okazją do uhonorowania wszystkich zaangażowanych w wakacyjną działalność klubu, który tradycyjnie pobił kolejny rekord frekwencyjny.
No, powodem do radości to jest te 625 dzieciaków, które w tym roku, nie tylko dzieciaków, bo i dorosłych, oni z rodzicami też brali udział w zajęciach. I to jest naprawdę duża rzesza ludzi. Większość z nich deklaruje, że dalej będą realizować się w żeglarstwie, czy to żeglarstwie sportowym, czy rekreacyjnym. Fajnie, że udało się ich zarazić, może nie jest w tych czasach dobre słowo, ale że zaszczepić im się udało to żeglarstwo.
Bardzo fajnie, że jest możliwość spotkania się ze środowiskiem żeglarskim, podsumowania dorobku całego sezonu żeglarskiego. Te setki osób, które przewinęły się przez kulturę żeglarską, które miały okazję spędzić swój wolny czas na wodzie, miały okazję poznać tajniki żeglarstwa, to na pewno dobrze zainwestowane środki miejskie i Polskiego Związku Żeglarskiego w młodzież, w rozwijanie sportów żeglarskich. Mam nadzieję, że tych chętnych do żeglowania będziemy mieć w Częstochowie coraz więcej.
Programy miejskie to nie jedyne, jakie Morka realizowała w minione lato.
Nasz program Polskiego Związku Żeglarskiego Upowszechniania Żeglarstwa zakłada spotkania ze wszystkimi żeglarzami w całej Polsce i w Częstochowie, i w każdym jednym mieście, gdzie tylko żeglarze się znajdują. A z tego, co tutaj już zdążyłem zaobserwować, tych żeglarzy jest bardzo wiele, łącznie z panem prezydentem, który też przecież jest żeglarzem. Także tym bardziej nam miło ze strony Polskiego Związku Żeglarskiego gościć tutaj na terenie właśnie miasta Częstochowa.
A jak wyglądają przyszłoroczne plany klubu?
No, na przyszły rok oprócz tych akcji, które tradycyjnie robimy, czyli lato w mieście, lato pod żaglami, Polsailing, planujemy jeszcze dwa programy. Jeden program jest to program Prosty Kurs dla dzieci z ośrodków wychowawczych i drugi program Żagle dla każdego, program dla osób niepełnosprawnych i dla seniorów, bo żeglarstwo to jest naprawdę fajna zabawa dla wszystkich.